Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym horrorku. Dzisiaj zagramy sobie w tytuł o nazwie Void Whispers. Zapraszam do oglądania. The universe is a pretty big place. If it's just us, us seems like an awful waste of space. A true, no duży jest, duży jest. Kosmosy są wielkie. Okej, jedna rzecz. O, lepiej. U, latarka jest, to już dobre. Widzę, że ta latarka dużo nie oświetla. Czyli co, pracujemy w tym Mm, obserwatorium jakimś. Open. Na to wygląda. The Black Cat. Hmm. Sit. O. Uuu, winylek. O Jezu, dzwoni coś. Hello there. You are Mike, correct? Chyba tak. William. Nice to meet you. I'm William, the one who was at this post before you. Uh, I'll be guiding you through the basic of our operations. Uh, our task is rather straightforward. Old chap we are in charge of broadcasting music and news for the town. Aha, czyli w radiu pracujemy. Okej. Okej, no widzę, że winyle mamy, no. Place on your right, simply place the record on top and push the button. There are a few other things you need to keep an eye on, but I will let you discover this for yourself. You know, only one truly lives by doing. Okej, czyli samemu się uczymy. Samoukiem jesteśmy, but if you feel lost, sir, Okej, okay, czyli instrukcja jest. In the case, have a good night, I keep watching. O, czy będziemy obserwował. Okej. Radio station to is your main device. You have three main buttons. News, get the content of signal, broadcast, talk to the public i music. Keep your eyes peeled for alert lights. Syntonization. To extract the connects, you first need to tune into the station to evolve volume, observing the noise level.
Okej. Dobra, to nauczymy się. Dawaj to. Broadcast. Good evening, citizen of Cosmo City. I'm your new voice on the airways, here to bring you the latest news and music to your home. I hope we can have a great time together, so keep your dials locked to Cosmo Dials for all you need. Let's enjoy the night. Nie. Radiowiec. Replay something. To leci? Oni to słyszą? Czekaj. I need to synchronize the radio first. Jak to było? Extract the contact o... Okej. O, było, było. Git. No przecież jest. A, bo to też musi być, nie? Było. News. Lecimy. Dobra, dobra, już, już ogarniam powoli. Czas leci? Stoi. I?
Good evening, ladies and gentlemen.
O.
This is Haddon Central, bringing you the hottest news from around the globe.
A tu już voice line jest. A, muszę skipować.
Today is no exception.
As the news we may have for you seems to be shaking our world and the minds of our scientists. Astronomers have stumbled upon a new and peculiar planet in our solar system christened Nova. What adds to the mystery is that this planet appeared seemingly out of thin air just a week ago. Nova is a gas planet, but what sets it apart is a curious feature, an enigmatic eye-shaped formation on its surface. This discovery is poised to revolutionize our understanding of the universe, and there is still much more to unravel. So, stay tuned for further updates on this groundbreaking development.
Git. Czyli jak to świeci się, to znaczy, że jest git. Muzykę słyszą. Trochę tego jest. O, niech przeleci to wszystko, nie? Ja muszę siadać, żeby odebrać. O, słuchacz. Okej, piosenkę. Do you have happen to have one hour view? Okej. O. Ja muszę to schować, nie? No i siedzimy sobie w radiu. Spokojna noc. Nic się nie dzieje. Przyjemnie jest. Herbatki brakuje. Możemy sobie papier porzucać. Tak. Piękna praca w radiu. A, mogę tu porzucać. To może lecieć jeszcze w sumie.
A, bo to samo się wyłączy, nie? Ja nie muszę nic robić. Oho.
This is Haddon Central with some rather unexpected news. I'm not entirely certain if I should be relaying this, but it appears we are witnessing something rather peculiar here in our town. There's a significant amount of light flickering, accompanied by an eerie sound. It's quite unsettling. Moreover, the source of this light appears to be rapidly approaching. Hold on, there's something moving fast. What the fuck?
No. Oho. Coś niedobrego się stało. Sobie rzucę papierem. Ja to przelatuje? Bo ja już teraz nie wiem, jak to leci. O, dobra, tak. Czyli tu muszę, dobra, widzę. Dobra, dziesięć starczy. A czekaj, bo ja muszę broadcast zrobić. Okej, czy będziemy tam zdobywać więcej informacji, nie? A to ja nie muszę tego wyłączać. Nie ma znaczenia. Totalnie nie ma znaczenia. Dobra. Broadcast robimy. Okej, mamy. Mamy. Git. News. A tu się skończyło.
Music Mos Mossain. Leci teraz. Ja mam nadzieję, że to nie jest copyright muzyka. Też, że to jest copyright muzyka. A może w opcjach jest wyłączenie copyright muzyki? Ty, czekaj. No nie ma. Liczę, że to nie jest copyright.
Ah, citizens, we're at a loss for words regarding the current situation.
Dobra. Zobaczymy, co się dzieje. Krzyki.
There are reports of individuals being overtaken by some inexplicable force, displaying behaviors that defy nature. Furthermore, there are reports of creatures twisted and contorted into grotesque forms roaming the streets.
Oho.
It's utter chaos out there, utter chaos.
Obcy atakują. I po nim.
Citizens, defend yourselves. We, we implore everyone to remain indoors. Secure your...
O Jezu, nie się przestraszyłem. Ja pierdyle, jak to głośne było. Oho, zaczyna się. Jak to głośne było, ja pierdyle. Na prawo mówił. Love letter. Dobra tam. Perele tam. Generator mi tu trzeba uruchomić. Jest. Działa? Działa. Oho! Przycięło gierkę. Gdyby nie przycięło gierkę, to by było lepiej, bo bym się przestraszył. Mogę zamknąć drzwi? Nie. Dzwoni. Mike? Thank heavens you are still with us. It's me, William. Something terrible uh, misses only out there. No, coś atakuje nas. Okej, bunkier jest naprzeciwko. Okej. W sercu lasu. Leave the station, cross the street and turn. Okej. Wychodzimy ze stacji, przechodzimy przez ulicę i skręcamy w prawo. Mamy siłę, żeby nam... Okej, możemy po powstrzymać ich.
Okej, czy musimy nadać ostatni ten komunikat? Okej, mało paliwa mamy, więc musimy się pospieszyć. Dobra. Mam pięć minut energii. Nie tu. Dawaj, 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 pięć minut. Musimy to przesłać. Za papierkiem rzucimy. Obcy na zewnątrz, a my sobie tego papierkiem rzucamy. Jeszcze muzyczkę macie na koniec. This is government emergency broadcast. Government, repeat. This is government emergency broadcast. Attention all citizens. An extinction event threat has been detected. Stay calm and follow the instruction carefully. Do not engage with any individuals or entities displaying abnormal behavior. Seek shelter immediately and avoid crowded areas. Do not open your door. People you once considered family now in a pose a threat. Okej, czyli ludzie też mogą być zagrożeniem. Nie patrz w niebo. Nie wydawaj żadnych dźwięków. Okej, czy będziemy tam nadawać sygnał i tak dalej. Bunkra. Dobra. A to jeszcze nie. Nie koniec. Czekaj, bo to tu jest.
Mam cztery minuty energii. Kurde, kalibrować antenę musimy. Jak to się robi? On to sam robi chyba, co? A. Trzy minuty. Dwa sygnały jeszcze muszę wysłać. Trzy minuty. Git. Trzy minuty. Oho! Masz papierem! Kurde, kalibrację muszę znowu zrobić. Dwie minuty mam. Ty nie zdążę. Co jest? Git? Dwie minuty, dobra, może zdążę. Ile tam jest? Bunker locate on Central Avenue. Uh, coordinate, no wiadomo. Please proceed immediately to this location. Dobra. Pieprzamy. Teraz do bunkra idziemy. A my nie wydostaniemy się pewnie. Patrz, latarka mi nie działa. Mam nie patrzeć w niebo, nie? I tutaj tą ścieżką mieliśmy iść. Patrz, jest. Bydlak jest. Mamy nie patrzeć w niebo. To jest ten bunkier.
I co? Tu niby bezpiecznie będzie. Nawet radia nie mamy. Nie będziemy wiedzieć, co się dzieje. Aha, gówno bezpiecznie. Zaraz ją wejdą! All your effort has proven worthwhile. Your information helped citizens survive, even you didn't succeed. Czyli udało nam się ocalić dużo ludzi i tak dalej, ale i tak nie przeży- mimo naszej jakby tutaj mm, śmierci. E, miesiące i lata po tym mm, minęły, and human slowly fading away. Okej, czy nas pokonali? Ej, no nie przeczytałem. Hero Ending jeden na trzy. A czemu tu skipnęło się? Halo. No dobra. Moi mili, to jest Void Whispers. Bardzo fajny indie horrorek. E, szkoda, że nie byłem w stanie przeczytać do końca, co tam było, ale zrobiliśmy hero ending, więc chyba zajebiście. Ale ostatecznie chyba i tak nas kosmici pokonali. E, więc takie XCOmowe strasznie. E, więc jak najbardziej polecam. Mamy trzy zakończenia, więc możecie zrobić sobie. Pewnie drugie to jest bad ending, że nam w ogóle nie udaje się e, tych sygnałów wysłać. A trzecie to, że my przy... A trzecie pewnie będzie takie, że my do bunkra idziemy jako pierwsi i my przeżyjemy, ale reszta zginie. Tak mi się zakłada, że takie mogą być. A więc możecie sobie porobić zakończenie, jak nie oglądajcie u mnie i sobie sami sprawdzić, bo gra jest, tak jak mówiłem, za darmo. Możecie sobie wesprzeć twórcę, bo macie D L C, które możecie kupić, chyba tam soundtrack jest do kupienia. Coś w tym stylu, nie wiem. I sami ocencie. Bo wydaje mi się, że jest warto zagrać, tym bardziej mówię, że jest za darmo. Fajny horrorek, fajny klimacik jest. A mechanicznie nie był skomplikowany, spoko, wszystko było, nie było przekombinowane, nie było chamskich jumpscarów. A czuć było, że ci kosmici tam z tyłu są, że czekają, te dźwięki były takie dziwne właśnie ich, to robiło klimat. Eee, I tyle. Bardzo fajny horrorek, polecam. Trzymajcie się, do następnego. Hej!